Nie wiem, czy się coś w ogóle nagrało, ale yy, mi wyłączono nagranie przez przypadek. Yy, udało nam się zrobić duże postępy w Chinach, bo kli- klika z Kantyxi dołączyła. Yy, tutaj połączyliśmy fronty, Amerykanie się zdesantowali, Sapor, yy, zajęliśmy Sapporo, tutaj yy, dobrze posz idzie, cała Korea yy, zdobyta. Nie wiem, ile się nagrało. E, musiałem przez przypadek coś kliknąć. Ale najlepsze jest to, że, że my mamy e, że my mamy tutaj port. I, nawet, i chyba walimy Amerykę. E, w sensie nie będziemy atakować Ameryki teraz, bo wiem, że Ameryka może być trochę za mocna, ale dobra, ryzyk fizyk. Nie, nie, nie będę pluł na okazję. Zmieniliśmy w sumie też broń. Żeby zdelegalizować komunizm, komunizm. Wyścig atomowy plus jeden. Eee. Tylko że właśnie tutaj już zaczynamy mieć problemy z opatrzeniem. Za chwilę co zrobimy, może nie za chwilę, ale brakuje nam tylko trzech rzeczy do skończenia całej e, marynarki, jak chodzi o ten. Mm. Tak naprawdę to tylko tutaj odnosimy sukcesy, bo tutaj e, teraz, bo tutaj po prostu jest jakiejkolwiek zaopatrz, e, tutaj ktokolwiek żyje, a nie, że tutaj, że gdzie nie ma, najbliższy punkt zaopatrzeniowy jest od tego jest tak daleko, że tam, że w tej odległości to będzie się zmieściło pewnie kilka Polsk. Polsk. Tak, tak się to odmienia? Pol, Pola, chyba. E, wiecie, o co mi chodzi.
Po prostu w Mandżurii jest dużo, yy, czy tam w Mandżuku jest dużo punktów. Tutaj jest, tutaj jest, tutaj jest, tutaj jest. I tutaj się da bić, a nie, że w sumie możemy zająć Muken. M- Mukden. Zobacz. O, Amerykanie się zdesantowali na plecy, yy, na plecy yy, Japończyków. A jakby tak okrążyć tę dywizję? A, bronią. Czy nasze Chiny cały czas mają... Tak, mają cały czas armię ochotniczą. Japonia tutaj ma na plecach... Yy, tutaj... Yy, za ile stworzymy reaktor? Yy, za czterdzieści pięć dyli, dobra. Spoko, yy, no to fajnie. Dobra, zacznijmy robić ten jakiś tur... A nie, bo nie mamy silnika odrzutowego. Brytyjczycy znowu się desantują na Okinawę i może się im uda? A może nie. Chyba nie. Wiem, że brakuje mi dużo... Znaczy... A, w sumie tyle... Mm, Mukden nie mogę zająć. Trochę to stanęło teraz. No trochę. A jak klika z Guangxi dołączyła, to było fajnie. Tylko ja bym tutaj chyba wiecie co? Chyba odpuszczę ten front e, południowy. Bo mi się wydaje, że tutaj jest więcej tak naprawdę moich sojuszników armii niż mojej, więc... Więc będę puszował Japonię po prostu.
E, dobra, już, e, dobra. Już e, zobaczyłem e, tak w ogóle o co, e, co mi się nagrało i okazało, że mi nikt się, nic się nie nagrało, bo wcześniej nie, nie mogłem włączyć jakby pro, e, nagrywania i przez przypadek jednak okazało się, że przez przypadek włączyłem nagrywanie i potem jak chciałem włączyć nagrywanie, to je wyłączyłem. I teraz dopiero się... I no. No to jak mówię... O dobra, ich stolica upadła. Yy, Harbin. Więc to jest, sorry za taki wstęp, ale nie wiedziałem, że to jest wstęp. Yy, nasze dywizje lecą tutaj. Oj, sorki. Tutaj jed, jedna Reich Protektorat norweska <laughs> dywizja się broni przed Chińczykami. W ogóle dlaczego nikt tego nie zajmuje przecież? A ta dywizja amerykańska średnia to co, umarła czy co? Bo nie wiem. Przecież oni mają e, dostęp. No nasze dywizje już lądują w, e, w tym. W Japonii. Gdzieś zajęliśmy Chang Chang Chong Chong. E, tutaj. Tutaj nikt nie chce się zajmować tym. Bo, bo po co? W sumie mi, mi się też nie chce. Może ktoś się zajmie. Amerykańska e, armia poszła na Nankin, więc... Bo chciałem zrobić to po prostu jak mówiłem, że po prostu to jest Chiny, a potem, a potem coś U S A, ale U S A sobie zrobiła przyczółek, to już jest... To za daleko poszło już. To trzeba już skoczyć tą Japonię i no. A muszą Chiny upaść, tak. Spróbujemy do, e, dojść do Muk Mukden. To będziemy mieli zaopatrzenie. Tutaj są tory, więc dobra.
Czy nasze dywizje już wylądowały w... Jeszcze, jeszcze dopiero, dopiero lądują, dobra. Dobra, wchodzimy do Mukden bez... O, myślałem, że jeszcze bez e, w ogóle walki, ale jednak e, weszła jakaś mandżurska dywizja, ale to nie ma znaczenia, Mandżukujsk, bo to jest jednak Mandżuku, a nie Mandżuria. Ale po prostu ten region się nazywa Mandżuria, ale to państwo to jest... O! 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 A! E, ej, czy mi się zdawało, czy przez dosłownie sekundę tutaj była stolica? A teraz jest tutaj. Czy mamy tutaj zaopatrzenie? E, jeszcze nie. Nie wiem dlaczego. E, a, wiem już. Musimy to połączyć chyba... Nie wiem, z tym. Jak to dwanaście torów? Chwila, no tutaj to prowadzi. To weź mi, zrób kolej z tego do tego. Dlaczego nie mogę zrobić kolei? Co? Co jest? Ja chcę sobie zrobić tylko kolej. Dajcie mi zrobić kolej, please. Czy teraz jak to zrobię, to będzie połączenie ze stolicą? Jest. E, zaczynamy robić bombę. I... I to... E, i no i pora na... Spamienie... Spamienie reaktorami w każdej prowincji, której się da. Nawet w Afryce. Może na U S A... Ciekawe, czy na U S A pewnie już będą gotowe. Dobra, na razie zróbmy w, w, tylko w Europie e, reaktory. A w Afryce zrobimy później, jak, e, jak nam się skończą robić w Europie.
Dobra, cała... Jeszcze Gdańsk. W całej Europie już e, będą... Jest plan budowania. A, chwila. To, to też jest Europa, ale nie mogę. Eee, nasze dywizje już są w Japonii. Eee, no w większości już e, są na froncie, więc spróbujemy już puszować. W ogóle dlaczego, nie wiem dlaczego w ogóle ci Amerykanie tutaj stoją na... Ej, ale tutaj nieźle spuszowali. Tutaj chyba do, oni dostają du, dostaną dużo ziemi, ale zniszczymy Japonię, bo oni, bo im się chyba nie chce. Znaczy chyba te dwanaście dywizji też atakuje. Mo, mo, w tym albo w kolejnym odcinku dokończymy Japonię. Ej, chyba w tym jeszcze dokończymy Japonię. Tylko to ja mogłem dostać... Wiecie co? Ja, jeśli w konferencji będzie tak, że nie, będę mógł wziąć tylko e, Chiny, no to, to zrobię tak, że zrobię, wezmę Chiny i wezmę sobie jeszcze tą wysepkę, żeby, żeby mógł atakować Amerykanów później. Nie, to tutaj będzie już e, szyb... Bo to, to trzeba było tylko przełamać. A i tak będziemy musieli później zniszczyć Chiny, żeby, żeby była konferencja. Ale Chiny mają już połowę do kapitulacji. Amerykanie już i, ich dokończą. Ja nie wiem, dlaczego tutaj nie mamy zaopatrzenia. Przecież... Przecież tutaj są punkty zaopatrzeniowe, dlaczego... Może, może po prostu przystopujmy? Na chwilę. Piechota. No już jesteśmy pod Tokio. Niby będzie pod amerykańską okupacją, ale wiadomo. Dywizje niemieckie, U S A, proszę. Jakie U S A? Od kiedy my mamy... Im się trochę pomyliły flagi. Ktoś jest chyba daltonistą mocnym, bo czarny z niebieskim trochę kontrastuje z czerwonym jeszcze.
Nie no, Japonia już leży. Tak już to... Mandżuria też, e, mandżurskie dywizje też są dość zmęczone. Ale chińskie są nawet wyposażone, w sensie te chińskie komunistyczne. Amerykanie tutaj fa- o, zajęli Pekin już Amerykanie. czterdziesty czwarty. Japonia już za chwilę upadnie. A potem będzie konferencja. I ciekawe, ile dostanę. Tylko najgorsze, że tutaj nie ma punktu zaopatrzeniowego, ale z drugiej strony Chińczycy też nie mają e, zorganizowania, bo, i, bo w okolicy tutaj e, też nie ma punktu dla nich. No najbliższy to jest ten. Ile mamy War Score'a? Czy, czy ta gra by nie mogła... Nie, to za chwilę wyłączę te autozapisy, bo mnie denerwują już. Halo? Przecież Chiny nie skapitulowały chyba. Ani... Ani Japonia. Halo, gra! Halo! Gra się zlagowała. O dobra. E. I teraz to się zbugowało. O dobra. Aha, to się zbugowało. Z... Czyli to się po prostu tak zrobił lag przez to, że, że jakiś rajskomisariat e, wyłączył Lend-Lease'a. Aha.
E, to mogę zobaczyć, mam pięćdziesiąt cztery Warscora, dwadzieścia sześć Amerykanie, resztę to pewnie mają jacyś moi sojusznicy. Manchukuo za, za dosłownie za sekundę kapituluje. Jedno miasto i... Nie no, ja wyłączam te autozapisy za chwilę. Yy, dobra, na Nagasaki już lećcie. Dobra, te miasto i Chiny chyba skapituluj-, może skapitulują, jak zajmiemy te miasto. Japonia skapituluje, jak zajmiemy Hiroshimę i, i Nagasaki. Chyba że samo Hiroshima wystarczy. Dlaczego te, ten autozapis ci robi dosłownie co dwa dni? Nie, ja to wyłączam. Opcje gry. Jak to pół roku autozapis, jak to dwa dni mi się robi autozapis? Co jest? I wchodźcie do tego miasta. Manchukuo już z... Poszukam jakiegoś... Zapomniałem, że my wyłączyliśmy plan. To trzeba włączyć teraz plan. Jak oni zaj-, zajmą Terechę, no to już... Y, Terechę. Znaczy Rechę. Y, no to już skapitulują. Y, Manchukuo. Hiroshima i tylko Nagasaki i już... Myślałem, że ta wojna z Chinami potrwa dłużej, ale trochę, trochę e, po prostu było farta z tym, że, e, że po prostu Amerykanie i Brytyjczycy się, Brytyjczycy się dopnęli na Sapporo. No to co? No to po tym zostanie tylko Ameryka z większych państw. No, no może Brazylia, ale no Braz-, Brazylia nie jest taka silna.
Japonia za, nawet chyba Nagasaki nie trzeba, tylko Kokurę. Dlaczego ten autozapis mi się robi co dwa se-, dwie sekundy? O, ma, albo Manchukuo się skapitulowało. Chiny już... Chiny też już na tryty, e, już za sekundę skapitulują. Japonia też za sekundę skapituluje. Jak zajmiemy Kokurę, to chyba skapitulują oni. To ja mam... Ale już lagi astronomiczne są. W tym czterdziestym czwartym. Tylko musimy przebić tą Kokurę i po Japonii. Ym. Chiny też za chwilę skapitulują, no. Oni już mają taką tyciunkę. No kto on zostanie na cel? No wiedziałem, że Wielka Brytania. Która jest naszą marionetą tak de facto. No może im weźmiemy wsparcie lotnicze. O ile mi się... Dlaczego w ogóle ta pół samolotów mi nie e, ma wyłączone na swoje zadanie? dziewięćdziesiąt sześć. Czy my się dzisiaj jeszcze przebijemy przez te ciśniny? Dobra, dziewięćdziesiąt siedem, jeszcze dziewięćdziesiąt siedem na Kokurze nie było. dziewięćdziesiąt osiem, dobra, ee, trzy dni. Na lagach. Nawet jeśli... E, nie no, teraz za chwilę wsparcie, no. Już serio. Dobra, weźcie wejście na ten change i skończcie tą wojnę w Chinach. Trzy. Dwa.
Chiny się skapitulowały. Tego nawet już nie zamierzam dobijać. Nawet nie zamierzam dosyłać tych dywizji do Japonii. Tylko może całe lotnictwo skierować na dla, Jap-, Laponię. Tak, Laponię. Yy. Masz stałe lotnictwo, panie. Weź przebij tą kukurę i zakończmy tą wojnę. Może po prostu pod-, podpójmy statkami, to może się wycofają. Będzie, będzie... Yy... No teraz będą wysyłać te, tego wsparcia i tej kokurzy, że będą się trzymać przez średniowiecze jeszcze. Ja co? Co ja właśnie powiedziałem? No za chwilę... No to co, będę czekał roku, rok na wyprodukowanie... Jak ja będę czekał jeszcze rok na wyprodukowanie bomb atomowych, to ja nie wiem. Dobra, może to się przebije. Albo weźcie Brytyjczycy, zróbcie desant na Nagasaki. Ale pewnie mają trzydzieści pró-. Nie no to jest... Japończycy, skapitulujcie już. No bo odcinek będzie półgodzinny. I ile to ma już minut? dwadzieścia, niedobrze. Już te sześć minut, które wcześniej nagrałem.
Choć w sumie mam pomysła. A co jak... A, a co jeśli nie jest za późno? A co jeśli nie jest za późno na atak na Amerykę? I zacznijmy uzasadniać scenę na Amerykę. I, z, I jak oni będą próbowali się przebić w tej jednej prowincji? Te pytanie zostawimy sobie na kolejny odcinek. Bye.